Twoja relacja w ciągu najbliższych trzydziestu dni. Jeśli to widzisz, to ta wiadomość jest właśnie dla Ciebie. No, na początku może być no, sporo niepewności. Karta Księżyca mówi, że nie wszystko jest jasne. Mogą pojawić się wątpliwości i jakieś ukryte emocje. Ale tutaj ktoś zrobi gest serca. Ta, to, to będzie jakaś wiadomość, to jakieś zaproszenie, romantyczne podejście. Ale mam wrażenie, że ta relacja rozwija się wolno. Tutaj potrzeba będzie dużo cierpliwości i czasu, by zobaczyć jakieś efekty. Też widzę, że między Wami pojawi się bliskość, namiętność, ale kluczem też będzie opanowanie emocji i czułość. Nadchodzi też taki zwrot akcji, coś nagłego może zmienić dynamikę między Wami. A finał tutaj się pokazuje więcej emocji, otwarte serce, także to miesiąc, w którym uczucia mogą się naprawdę pogłębić. Także przede wszystkim zaufaj procesowi, tak? Jeżeli czujesz, że to przesłanie jest dla Ciebie, to zostaw obserwację, bo wkrótce dodam kolejne takie rozkłady.